Pozostajemy zatem w temacie lepkości jeszcze w tym odcinku. Powiemy Wam kilka słów. Po pierwsze, jeżeli chodzi o oznaczenia na butelkach, tutaj przykładowo piętnaście W pięćdziesiąt, to może być dziesięć W pięćdziesiąt, to może być dwadzieścia W pięćdziesiąt. Przeróżne są te oznaczenia, natomiast co one oznaczają? Nic innego niż tylko lepkość w danych warunkach pracy tego oleju. Ta pierwsza liczba, czyli na przykład dziesięć W, oznacza, jak nasz olej będzie zachowywał się w niskich temperaturach. Natomiast ta druga, czyli czterdzieści, oznacza, jak nasz olej będzie zachowywał się w wysokich temperaturach. Teraz, oczywiście, najlepiej w takiej sytuacji, dobierając olej do swojego motocykla, kierować się tym, co podaje producent. Natomiast to nie jest jedyna możliwość. Producent zakłada, że dany motocykl będzie używany w danych temperaturach, w danych warunkach atmosferycznych i w jakiś tam określony sposób. Wtedy kieruję do Was informację pod tytułem: do tego motocykla należy lać olej dziesięć W czterdzieści. Ale jeśli spojrzelibyście w instrukcję obsługi troszeczkę głębiej, a zwłaszcza w motocyklach nieco starszych, tam pojawiały się takie tabele z takimi paseczkami, przy jakich temperaturach, jakich olejów należy używać. I my na przykład w wyścigach bardzo mocno analizujemy, analizujemy ciśnienie oleju i często olej dobieramy do warunków pogodowych. Zupełnie innym olejem jedziemy w momencie, kiedy jesteśmy tak jak tutaj w Brnie i mamy temperaturę około dwudziestu stopni. Nasz motocykl zupełnie inaczej się rozgrzewa. Natomiast w momencie, kiedy jedziemy na przykład w szczycie sezonu, gdzieś w sierpniu czy w lipcu i mamy temperaturę otoczenia sięgającą trzydziestu paru stopni, natychmiast przechodzimy na olej o wyższej lepkości, bo to pozwala nam utrzymać w jakichś logicznych ramach nasze ciśnienie oleju. To samo dotyczy tych pierwszych oznaczeń. Jeżeli jest bardzo zimno, nie, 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 nie zalewamy tego olejami rzędu dwadzieścia W, bo to będzie potrzebowało bardzo dużo czasu, ten olej o wysokiej lepkości, by dotrzeć do tych integralnych punktów smarowania, by tak naprawdę stworzyć ten film smarny. On będzie po prostu ten olej zbyt lepki, by było mu łatwo przepływać. Dlatego, tak jak mówię, zasadniczo trzymajcie się tego, co podaje producent, ale zaglądajcie głębiej w instrukcję i zobaczcie, czy do innych warunków nie możecie dobrać oleju innej lepkości. Dziękuję i zapraszam na kolejny odcinek, w którym dotkniemy tematu baz olejowych.